Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Ekstraklasa. Trwają przygotowania koszykarzy Żaka Koszalin do nowego sezonu w koszykarskiej pierwszej lidze. No i tak można powiedzieć, że stałym sparring partnerem zespołu koszalińskiego jest Kotwica Kołobrzeg. Dlaczego? No, nie mamy daleko do Kołobrzegu, Kołobrzeg nie ma daleko do Koszalina, stąd obie drużyny najczęściej sparują ze sobą. Pierwszy mecz sparingowy w Kołobrzegu wygrała Kotwica, w Koszalinie zapowiadała się ciekawa konfrontacja. Co prawda Żak przystąpił do tego meczu bez dwóch swoich w zasadzie podstawowych graczy, bez Marcina Dymały, a także Amerykanina Jamala McMurraya. No ale mimo wszystko zespół koszaliński pokazał się z dobrej strony. Od początku do końca prowadził wyrównaną walkę z Kotwicą. W trzeciej kwarcie było całkiem dobrze. Zespół koszaliński wypracował sobie 5 punktów przewagi, nawet 7 punktów było różnicy na korzyść Żaka. W ostatniej kwarcie Kotwica szybko dogoniła Żaka, wypracowała sobie przewagę. Dwie trójki na koniec meczu Żaka i utrzymana przewaga przez zespół koszaliński. Ostatecznie Żak wygrywa z ekipą kołobrzeską 60-58. Dla zespołu koszalińskiego Aleksander Lewandowski zdobył 19 punktów, 16 dorzucił Maciej Szewczyk. Także cenne zwycięstwo na takie na podbudowanie zespołu przed nowym sezonem w koszykarskiej pierwszej lidze i to pewnie to nie ostatni mecz sparingowy pomiędzy tymi drużynami. Posłuchajmy, co mieli do powiedzenia trenerzy obu drużyn po tym spotkaniu.
Kolejny etap przygotowań. Widać, że oba zespoły mają bardzo ciężkie nogi. Cieszy wygrana, mimo że to sparring, to i tak no nie można podchodzić do meczu, żeby tylko rozegrać, natomiast każdy tutaj gra o to, żeby wygrać. Drugi mecz, mało punktów rzuconych, widać, że to jeszcze szwankuje, ciężkie nogi. Natomiast no, mam nadzieję, że z czasem przyjdzie tych punktów coraz więcej, bo na defensywę nie możemy narzekać, tylko musimy otworzyć się bardziej w ofensywie.
Tutaj jest, powiem szczerze tak, czekamy tutaj na powrót Marcina Dymały i przyjście nowego zawodnika. I też są momenty takie, że chcemy, żeby każdy zawodnik mógł się wykazać pozytywnie bądź czasami negatywnie, natomiast to da nam obraz, jak zawodnicy będą się prezentowali w sezonie. Po to są mecze przedsezonowe, żeby zobaczyć różne ustawienia, przetestować, żeby każdy mógł sobie zagrać. Nie chcemy tutaj piłować tylko i wyłącznie najlepszych graczy, natomiast chcemy też, żeby młodzi mogli tutaj się wykazać. Myślę, że niektórzy wykorzystują swoją szansę, niektórzy mniej, ale no, na razie cieszymy się z tego, że wygraliśmy ten dzisiejszy mecz i za chwilę wracamy dalej do pracy.
No na pewno jestem zadowolony z defensywy, bo na tym się skupiliśmy. Wiadomo, że atak atakiem, gdzieś tam ciężko. No wiem, tu akurat ciężko się trafia na te kosze, ale to nie było priorytetem na ten mecz, na pewno była defensywa. Mieliśmy maksymalnie dać Koszalinowi zdobyć 60 punktów, tak to założyliśmy, okej, bo przegraliśmy ten mecz, ale na pewno jestem zadowolony z defensywy. Ofensywa, my mieliśmy pozycję, mieliśmy layupy, mieliśmy mnóstwo czystych pozycji, nie trafialiśmy, taka jest koszykówka, jak nie trafiasz, to przegrywasz mecze, ale no, atak na pewno z biegiem czasu przyjdzie, ta pewność siebie w ataku. Najważniejsza jest na ten moment zaangażowanie w defensywie i o to mi chodziło. Widzę, że cały zespół dobrze reaguje, wszyscy chcą bronić, wszyscy chcą się poświęcać w obronie i wydaje mi się, że to jest klucz do dalszej pracy.
Żak Koszalin już w najbliższą środę i czwartek zagra kolejne mecze sparingowe, tak to można określić, bo to będzie turniej memoriałowy w Stargardzie, gdzie nasza ekipa wraz z trzema innymi najlepszymi zespołami z województwa zachodniopomorskiego wezmą udział w memoriale Romana Wysockiego. To jest taki turniej, który jest co roku rozgrywany. Rywalami będą Kotwica Kołobrzeg, Spójnia Stargard i King Szczecin. Oczywiście rywalizacja toczy się na zasadzie półfinału i finału. Półfinału, mecz o trzecie miejsce i mecz o pierwsze miejsce. Nasz zespół na pewno zagra w środę o godzinie 17:30 z Kingiem Szczecin. Zapowiada się ciekawa konfrontacja. Dzień później, w zależności od wyników spotkań półfinałowych, zespoły będą walczyć o poszczególne miejsca w turnieju. Zobaczmy plan turnieju, który będzie rozgrywany w najbliższą środę i czwartek w Stargardzie.
Program memoriału imienia Romana Wysockiego w Stargardzie. W najbliższą środę o 17:30 Żak Koszalin zmierzy się z Kingiem Szczecin. O godzinie 20:00 Spójnia Stargard Sensation Kotwica Port Morski Kołobrzeg. 12 września w czwartek mecz o trzecie miejsce rozpocznie się o 17:30, a finał o godzinie 20:00. Przechodzimy do Superligi Piłki Ręcznej Kobiet. Młyny Stoisław Koszalin w ten weekend miały wolne. Nasze szczypiornistki odpoczywały przed kolejnym meczem ligowym, ale nie wszystkie zespoły miały wolne, bowiem w tym tygodniu był mecz, który dokończył pierwszą serię pojedynków pomiędzy Ruchem Chorzów a Piotrkowem Piotrków Trybunalski. To spora niespodzianka i zwycięstwo Ruchu we własnej hali. Natomiast w weekend odbył się mecz o Superpuchar Polski, w którym Zagłębie Lubin zmierzyło się z KPR-em Gminy Kobierzyce. Superpuchar dla Zagłębia. Zobaczmy wyniki tych spotkań. Także przypomnijmy tabelę Superligi i zapowiedź tego, co będzie się działo w najbliższy weekend. Mecze piłki ręcznej kobiet. W Superlidze dokończenie pierwszej serii Ruch Chorzów pokonał Piotrkowie 31-29. Superpuchar Polski dla Zagłębia Lubin, które pokonało KPR Gminy Kobierzyce. Aktualna sytuacja w tabeli Superligi: Zagłębie na pierwszym miejscu, później są KPR Gminy Kobierzyce i Ruch Chorzów. 2 punkty ma Urbis Gniezno, 1 Start Elbląg, bez punktu do tej pory Piotrkowia, Młyny, Energa Szczypiorno Kalisz, MKS Funflor Lublin i Sośnica Gliwice. Program drugiej kolejki: Młyny Stoisław Koszalin podejmą MKS Urbis Gniezno. Piotrkowia zmierzy się z Zagłębiem, Energa Szczypiorno Kalisz podejmuje MKS Funflor Lublin, Sośnica zmierzy się z Energą Startem Elbląg, KPR Gminy Kobierzyce podejmie Ruch Chorzów. Eling Gwardia Koszalin, nasz zespół jest coraz bliżej nowego sezonu w Lidze Centralnej Piłki Ręcznej Mężczyzn. Inauguracja sezonu już w najbliższy weekend. Przypomnę, nasz zespół będzie grać z Padwą Zamość, ale do tego meczu jeszcze nasza drużyna rozegrała ostatni mecz towarzyski. Rywalem był GKS Żukowo. To spotkanie odbyło się w Sławnie. Mecz pokazowy. No, w zasadzie zespoły jeszcze testowały swoje umiejętności przed nowym sezonem. Zwycięstwo Eling Gwardii Koszalin 37-32, także po raz kolejny nasza drużyna wygrywa z ekipą z Żukowa, która również występuje w Lidze Centralnej. Przypomnę, w najbliższy weekend nasza drużyna Eling Gwardia Koszalin jako Beniaminek rozpoczyna nowy sezon w Lidze Centralnej Piłki Ręcznej. W najbliższy weekend rozpoczyna się nowy sezon w Lidze Centralnej Piłki Ręcznej Mężczyzn. Eling Gwardia Koszalin rozpocznie sezon od wyjazdowego meczu z Padwą Zamość. AZS AWF Biała Podlaska podejmuje Nielbę Wągrowiec, SMS Kielce zmierzy się ze Stalą Gorzów, Grot Blachy Pruszyński Anilana Łódź podejmuje Olimpię Piekary Śląskie, Handball Stal Mielec zmierzy się z Jurandem Ciechanów, Grunwald Poznań podejmuje Sandrę Spa Pogoń Szczecin, a także KPR Fit Dieta Żukowo podejmuje siódemkę Miedź Huras Legnica.
Dla przypomnienia, w najbliższy weekend mamy mecz ligowy Młynu Stoisław Koszalin, które zmierzył się z Urbisem Gniezno. Zapowiada się ciekawa konfrontacja. Poza tym Eling Gwardia Koszalin grać będzie na dalekim wyjeździe z Padwą Zamość. No a koszykarze dalej przygotowują się do nowego sezonu w pierwszej lidze. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie magazynu Ekstraklasa za tydzień. Do zobaczenia.